Czy lubicie takie czyste, nieskomplikowane historie fantasy w bardzo generycznych światach z udziwnionymi nazwami tych krain, tych królestw, tych bohaterów, gdzie tak naprawdę widzieliście już 1000 podobnych nazw i 1000 identycznie z dalszej perspektywy wyglądających uniwersów, ale chodzi o przygodę, o to, żeby zdobyć miecz +1 i mieć w odpowiednim momencie napój leczący i mieć odpowiednią ilość many i pokonać tego smoka w tej jaskini i zdobyć tam kolejne 500 kryształów. To właśnie Fabled Lands jest tytułem dla was, ale to nie książka, to gra. Recka prosto z piecka Fabled Lands, czyli Rozdarte Królestwo, część pierwsza, ale o tym zaraz wam opowiem. Zapraszam serdecznie. Gra książkowa Fabled Lands, czyli Rozdarte Królestwo. Ten tytuł otrzymałem do pokazywania, prezentowania od wydawnictwa Muduko, za co serdecznie dziękuję, ale już sam siebie, inicjatywa własna, postanowiłem ten tytuł zrecenzować, ponieważ uważam, że warto. I to jest bardzo interesujący tytuł, jeśli chodzi o tą kategorię gier. A co to właściwie za gra? Otóż jest to gra książkowa, gdzie rozpoczynamy tą grę czytając wstęp, a cała mechanika, podstawa mechaniki polega na tym, że rozpoczynamy czytanie od paragrafu pierwszego. Po czym w wyniku jakichś testów, ponieważ mamy bohatera, swoją postać, którą żeśmy stworzyli, albo w wyniku naszych decyzji, albo w wyniku testów udanych lub nie, gra nam mówi, jeśli się ten test udał, albo jeśli podjęliśmy jakąś decyzję, przejdź do strony takiej, takiej, gdzie jest paragraf taki i taki. I przeczytaj, co dalej dzieje się z twoim bohaterem. Zatem bierzemy książkę, czytamy, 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 o, jest ten paragraf, którego szukaliśmy i czytamy, co dalej. A tam kolejna część naszej historii, być może jakieś testy, być może jakieś decyzje do podjęcia i potem przechodzimy do kolejnego paragrafu, z którego zostaliśmy skierowani, z kolejnego i tak kolejnego, kolejnego, kolejnego. Co jest charakterystyczne dla tego tytułu i co go wyróżnia spośród wielu, wielu innych tytułów gier książkowych czy gier paragrafowych generalnie. To po pierwsze, to jest ten rodzaj gier, gdzie mamy mechanikę. Dosłownie przed chwilą nagrywałem recenzję Dandera, czyli Kota Zaświatów, o tutaj mamy, gdzie mechaniki nie ma, gdzie po prostu czytamy dany paragraf, widzimy, jaka jest opowieść, co robi nasz bohater i decydujemy po prostu naszym rozumem. Chcemy, żeby nasz bohater zrobił to albo tamto i przechodzimy bezpośrednio do wskazanego, opisanego paragrafu. Tutaj bardzo często wcześniej musimy wykonać test, zanim podejmiemy jakąś decyzję. To od testu, udanego lub nie, zależy, co się stanie z naszym bohaterem, czyli do jakiego innego paragrafu przejdziemy. Zatem na początku mamy opis mechaniki i to jest dosyć prosta mechanika, prostsza niż chociażby w Drakuli, innym tytule, o którym wam opowiadałem, i dla mnie moim zdaniem ciekawsza, lepsza. W Drakuli, w kolejnych tytułach miałem wrażenie, że one są troszkę, ta mechanika jak na potrzeby gry paragrafowej, Bo generalnie to bardzo prosta, ale na potrzeby gry paragrafowej była dla mnie trochę skomplikowana i trochę wydłużająca szczególnie walki, bo one są meritum często tego typu gier, że walczymy z jakimiś potworami, smokami, orkami, trollami czy innymi bandytami itd., itd. I tutaj walki rozlicza się o wiele szybciej, ponieważ zadaje się często, w zależności od naszego rzutu, dużą ilość ran, także jednym cięciem zabijamy przeciwnika. W tych typowych grach paragrafowych, gdzie też jest walka, często jest z góry określone, że każdy udany test zadaje dwie rany, dwie rany, dwie rany, dwie rany. Jak test przegramy, to przeciwnik dwie rany, dwie rany, dwie rany. Tutaj nie jest. Tutaj zadajemy tyle ran, ile wynosi różnica pomiędzy naszą cechą plus rzutem kontra obrona przeciwnika. Zatem to bardzo często pozwala nam jednym ciosem pokonać przeciwnika, ale też od przeciwnika jednym ciosem być zabitymi. Na całe szczęście my z reguły uderzamy pierwsi. Więc mechanika jest. Na starcie mamy do wyboru 6 takich standardowych bohaterów, jak tam Grajek, Rzezimieszek, Paladyn, generalnie takie archetypy. I w związku z tymi archetypami mamy startowe cechy określone. Mamy kilka cech określonych, no i te cechy plus rzut to będzie oznaczało, czy nam dane testy na daną cechę wyjdą lub nie. Druga ważna rzecz, bardzo charakterystyczna, to to, że to jest w naszych polskich realiach pierwsza część siedmiotomowej serii. I naprawdę mam nadzieję, że wyjdzie cała seria, dlatego że tutaj nie tylko poruszamy się pomiędzy konkretnymi paragrafami w tej książce, ale może się zdarzyć, to już na starcie gry tak naprawdę, bo dochodzimy do pewnego portalu w pewnym fantasy uniwersum, bo tak jak na wstępie powiedziałem, tu mamy absolutnie fantazm, czyste, typowe fantasy uniwersum, super nasz bohater, przecież jeszcze nie super, nasz bohater od zera do bohatera, tak będziemy się tu rozwijać oczywiście, ale bardzo szybko dochodzimy do portalu, gdzie jest przejście do jakiegoś miasta, którego w ogóle w tej książce nie ma. Jeśli chcesz przejść do tego portalu, zajrzyj do paragrafu tego i tego, ale w innej części tej książki, tego cyklu. Zatem tu nie tylko podróżujemy po tym konkretnym wycinku krainy, bo uwaga, razem z tym książką otrzymałem również, i wy też otrzymacie, jeśli zdecydujecie się kupić tą grę, taką mapę. Proszę bardzo. I to jest mapa całego tego uniwersum. A ta konkretna część, w której gramy, to jest tylko ten wycinek. Tu w tym wycinku mapy całego uniwersum sobie gramy, w tej książce. Oczywiście na końcu książki mamy też mapkę, która nam przybliża ten fragment całego uniwersum. W związku z tym te poszczególne tomy to są przygody w poszczególnych fragmentach całego kontynentu. Jeśli gdzieś się udamy na daleką, daleką podróż do innego fragmentu kontynentu, nowa książka. I to jest rozwiązanie, którym się jeszcze nie spotkałem. Dosyć ciekawe rozwiązanie i dosyć oryginalne. No ale można zadać sobie pytanie, czy to spowoduje, że muszę zaczynać od tej części i potem iść konkretnie po kolejnych częściach, no bo tak jest spoziomowana ta historia na przykład, tak się tu wątki toczą i tak dalej. Okazuje się, choć tej książki jeszcze nie skończyłem, nie przejrzałem wszystkich paragrafów, bo ich jest tutaj prawie 700 paragrafów, więc wszystkich wątków nie przeszedłem, na różnymi postaciami nie grałem, bo czasami do jednych wątków możemy wejść tylko jeśli mamy konkretną postać, a właściwie profesję startową.
Więc wielu miejsc jeszcze nie odwiedziłem w tej konkretnym zakątku rozdartych królestw, więc nie wiem, ale tutaj w ogóle wydaje się, że tu nie mamy jednego wątku fabularnego. To jest absolutnie czysta przygodówka. Idę tu do jaskini, wracam do wioski, wracam do tego paragrafu, w tej paragrafie sprzedaję rzeczy, które zdobyłem w tej jaskini i sobie idę gdzie indziej. I tutaj, i tutaj. Nic teoretycznie nas nie goni. Tu nie ma historii jako takiej, tylko sami ją tworzymy przez swoje czyny. A to pójdziemy w lewo, a to do tamtej jaskini, a to do tej wioski, a do tamtego miasta, a w mieście do tego targu i tak dalej, i tak dalej. Co nie oznacza, że jednak gra potrafi jednak w jakiś sposób zasymulować nam upływ czasu. Otóż w wielu paragrafach mamy coś takiego, że jeśli jesteś w tym paragrafie po raz pierwszy, zaznacz sobie go tutaj, jest specjalne miejsce do zaznaczenia i kiedy następnym razem przyjdziesz do tego paragrafu, to już będziesz czytał coś innego. Więc gra w jakiś sposób sejwuje sobie, że już tu byłeś, coś już zrobiłeś, więc teraz sytuacja w tym miejscu, czy z daną postacią się zmieniła. Coś osiągnąłeś albo nie, więc teraz już nie zaglądasz do tego paragrafu, ale do innego. No to też jest ciekawe rozwiązanie, które powoduje, że z jednej strony mamy otwarty świat, nie mamy z góry narzuconej fabuły, więc chodzimy gdzie chcemy, ale to też nie tak, że smok sprzedaje, smok sprzedaje zyski, smok sprzedaje zyski, bo teoretycznie można zrobić takie kombo, nie? Jest tutaj troll na przykład w jaskini, idę i udało się go zabić, zbieram tam po nim skarby, do najbliższej wioski sprzedaję. Ale ten troll znowu tam jest, nie? Więc chodzę, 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 takie kombo i z expów, i kombo z pinzorów, z zasobów, z jakichś skarbów. Nie! Bo tak jak powiedziałem, w wielu paragrafach jest tak, zaznaczasz, że już tu jesteś po raz pierwszy, jak przychodzisz po raz drugi, o, zaznaczone, to już wydarzy się coś innego. I to jest z jednej strony, tak jak powiedziałem, nie ma tu upływu czasu, bo hobby sobie chodzimy, ale z drugiej strony do wielu miejsc, jak już przyjdziemy po raz na przykład czwarty czy piąty, to nagle mamy dużą zmianę fabularną w danym miejscu. I to też jest bardzo ciekawe rozwiązanie, którym się też jeszcze nie spotkałem. Generalnie, gdy gracie w tą grę, to macie takie odczucie właśnie powrotu do lat 80., 90., tych Conanów z książek, czy z filmów ze Schwarzeneggerem, czy pierwszych prostych sesji RPG, kiedy tam jeszcze nie odtwarzaliśmy bohaterów, nie wczuwaliśmy się w jej historię, w relacje wzajemne, nie pogłębialiśmy ich osobowości, tylko chodziło o to potwór skarby, potwór skarby, level, yeah, to nowa zbroja, yeah, i tak dalej, i tak dalej. I to jest dokładnie czysta rozrywka w postaci gry paragrafowej. Dokładnie takie mam tu odczucia. I to jest takie odświeżające, takie coś nowego, właściwie starego, powrót do starego. W związku z tym paragrafy nie są tu zbyt skomplikowane. Raczej nie dostaniecie tu paragrafu na całą stronę opisującą jakąś rozmowę, ciekawy dialog naszego bohatera, no bo bohaterowie to są raczej anonimowi. Książka nie wie, kogo tam konkretnie wybraliśmy, nie mamy konkretnego imienia postaci, więc tutaj nie ma, tak jak wam już wcześniej powiedziałem, takiej szczegółowej, nawet szkieletowej fabuły. W związku z tym tego tutaj nie oczekujcie, ale jeśli chodzi o taką czystą zabawę w świecie high fantasy, Brać, po prostu brać. Są tu smoki? Są. Są magiczne jeziora? Są. Bogowie są. Co więcej, można tutaj zostać wyznawcą bogów i to ma w niektórych miejscach znaczenie w jakichś tam paragrafach. A może się okazać, że nigdy do tych paragrafów nie wróciliście. Nie można wyznawać wielu bogów naraz. Jeśli wyznajecie jednego, to wyznawcą drugiego już nie można zostać. Można wynajmować sobie domy w poszczególnych miastach. Tak, można. Oczywiście w sposób uproszczony. Tutaj jednak te wszystkie rzeczy są dodane do tej gry. W związku z tym mamy skrytki na nadmiar pieniędzy, nadmiar przedmiotów, bo mamy ograniczoną ilość osób, brawo, ograniczoną ilość przedmiotów, które możemy nosić przy sobie. Więc to wszystko w sposób jakiś bardzo uproszczony zaimplementowane jest w tej grze, żebyśmy naprawdę poczuli się jak w starych RPG-ach czy w starych historiach fantasy o smokach, o potworach, o expach i o walce, walce, walce. W związku z tym rodzi mi się też tylko to jedno pytanie. Ponieważ tak otwartą mamy tu strukturę i twórcy mówią nam od razu na starcie, że wcale nasze przygody nie musimy zaczynać od tej części. Jeśli zdarzy się tak, a mam taką nadzieję, że Muduko wyda kolejne części i wy traficie na przykład na część czwartą, jakąś tam, więc rozpoczniecie w innym fragmencie tego kontynentu i tam rozpoczynacie swoją przygodę. I to nie tak, że w tamtej części potwory będą 3 razy silniejsze, no bo z góry twórcy założyli, że zaczynacie od tej części, która jest na waszym poziom. Wygląda na to, że nie, że również w tamtej części możecie zacząć, po czym dopiero tutaj, do tego fragmentu opisanego w tej książce, fragmentu kontynentu dotrzeć i to powinno grać. Czy gra? Trudno mi powiedzieć, no bo nie miałem do czynienia z innymi książkami. Czy te kolejne części podwyższają trochę poziom trudności? Nie wiem. Jeśli nie, to też może się okazać, że kiedy dotrafimy do tych kolejnej części, to wszystko będzie zbyt łatwe, bo tutaj żeśmy się przede wszystkim wyekwipowali, bo gdzieś tu zaszyte są expy. Jeszcze nie trafiłem, słuchajcie. Tutaj są w ogóle poziomy naszego bohatera, rank naszego bohatera. Ale ja jeszcze nigdy nie trafiłem do paragrafu, gdzie mógłbym ten rank podwyższyć. Nawet nie wiem, na jakiej zasadzie to jest. Wiem tylko, że jest, więc ta książka wciąż dla mnie jest w wielu aspektach tajemnicą, bo choć ogrywałem już ją tak powiedzmy z 10 godzin, to to jest wciąż mnóstwo rzeczy do odnalezienia. Ważna też rzecz, jeśli gracie w tą grę, notatki, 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 jeszcze raz notatki. Róbcie sobie mnóstwo notatek, bo często jest paragraf, który zaczyna się od tego. Jeśli znacie hasło takie i takie, ponieważ mamy tu mechanikę haseł, co też jest podobne do wielu innych tytułów, że coś robimy i na końcu w danym paragrafie książka nam mówi, zapisz sobie hasło, nie wiem, Barbaros. I w którymś tam paragrafie, w którymś tam miejscu gry, jeśli masz hasło Barbaros, to wtedy coś i to, coś. Jeśli nie masz tego hasła, to dzieje się coś zupełnie innego. Ta książka ma podobne tutaj mechanikę, czyli zapisywanie haseł. No i często jest tak, że wchodzimy do jakiegoś paragrafu, jest napisane, jeśli masz ten, to znasz to i to hasło, to zobacz co innego. No i dobrze jest ułatwić sobie grę, po prostu zapisując, aha, jestem w paragrafie 44, Tu, jak będę tu po raz ponownie w paragrafie 44, to dobrze mieć hasło takie i takie, więc siedzimy i zapisujemy sobie. Siedzimy i zapisujemy, że tu by się przydało takie hasło, a tutaj potrzebne byłoby takie hasło. Notatek robimy dużo, żeby to ogarnąć. Oczywiście możecie iść na żywioł, możecie nie robić notatek. Po prostu częściej będziecie kręcili się w kółko i nie poznacie wszystkich aspektów gry, a tak to po prostu ułatwi rozgrywkę, jeśli robicie dużo notatek. Ja robię naprawdę dużo i wydaje mi się, że przez to bardziej ogarniam ten naprawdę rozbudowany świat rozdartych królestw i tutaj w tej części, no pierwszej, choć ona, tak jak wam powiedziałem, nie do końca jest częścią pierwszą, jest powiedzmy pierwszą na naszym rynku. Zatem w kategorii gier książkowych, paragrafowych i takich właśnie, które dają nam czystą zabawę z mechaniką, a nie z czystymi paragrafami i z fabułą, no to bawię się świetnie, naprawdę polecam. To chyba, jeśli chodzi o przygodę, to pobija wszelkie dotychczasowe gry paragrafowe, które miałem przyjemność lub też nie ogrywać od wydawnictwa Muduko. Naprawdę czuję się trochę jak w mojej absolutnie ukochanej grze paragrafowej, czyli Kosmicznej Ruletce sprzed wielu, wielu lat. Słuchajcie, to były lata 90., jak grałem w Kosmiczną Ruletkę, genialny tytuł, ale właśnie też trochę taki zbudowany, że idziesz gdzie chcesz, robisz co chcesz i jest tam jakiś etap fabuły, nawet ma jakiś finał w Kosmiczna Ruletka, ale przede wszystkim otwarty świat i otwarta przygoda. I tutaj jest dokładnie tak samo. Zatem serdecznie polecam, zdecydowany kciuk w górę, słuchajcie, zdecydowany. A oprócz tego zapraszam na inne materiały na moim kanale, słuchajcie. No i tradycyjnie, trzymajcie się ciepło i zdrowo. Do zobaczenia. Cześć.